Siemano, z tej strony DJ Damianek i dzisiaj wam pokażę, jak ściągnąć grę Warface, zarejestrować się na niej i obsługiwać menu gry. Ok, to od razu zaczynamy. Musicie się najpierw zarejestrować, ja tu mam stronę otwartą do rejestracji, więc musicie tutaj wpisać e-mail i hasło i potem kliknąć to. Potem was chyba przeniesie do tej strony do pobrania gry, tak mi się zdaje. Bo ja teraz miałem ten to. Dobra. To wtedy to ściągamy. Wam wyskakuje taki Windows, znaczy Warface Loader i musicie to sobie otworzyć. Ja to już mam ściągnięte, więc wejdę sobie. Musimy to włączyć. Uruchamiamy. Możemy to już włączyć. I wtedy musicie pobrać grę, klikając ten przycisk. Jak nie jesteście zarejestrowani, to musicie kliknąć, to musi tam pobrać się, ileś tam zajmuje to chyba około 600. I wtedy w to klikacie, tutaj to akurat co macie. I wchodzicie w grę, ok. To jest rejestracja, jak pobrać grę, to już wam pokazałem. Teraz możemy wejść do gry. To wam się takie coś pokazuje. Macie to od razu zaznaczone automatycznie na to zielone, to pierwsze, czyli to trzecie i klikacie to. Ok. Poczekamy chwilę, aż się nam gra włączy. Ok, już jestem z powrotem. Gra się trochę długo ładowała, ale już jesteśmy. Więc przed tym musicie zrobić tego, jak to się nazywa? Postać. Tylko musicie tam, możecie wpisywać tylko jedynie cyfry i znaki. Potem po rosyjsku jest, więc nie za bardzo. No i tutaj mamy PvE jakieś i PvP. Tutaj możecie grać w 5 osób. Tryb jakiejś kooperacji, coś takiego. A tutaj w PvP to nie będziemy chodzić, tylko tutaj. Wejdziemy w to. I tu macie tak. Najpierw pokażę, jak to wszystko w ustawieniach jest. Tutaj macie skróty klawiszowe, sobie poustawiać możecie. Tutaj celownik, jaki możecie mieć. Tutaj rozdzielczość ekranu. Tutaj gamma, czyli jasność gry. Tutaj nie wiem, o co chodzi, ale tutaj dźwięk z gry. No i tutaj to wszystko? Tak, to wszystko, ok. Dobra, i przykładowo wejdziemy sobie na jakiś serwer, tylko niepełny. Przykładowo na ten.
O, akurat jestem. No i jakbyście chcieli zaprosić kogoś, to on musi najpierw napisać tu coś na czacie, kliknąć Enter, coś takiego. Potem pokaż na tym kolesiu. I musicie kliknąć to pierwsze, to coś. I wtedy go dodajecie do znajomych. Jak jesteście na tym serwie, jest mniej osób, to taką strzałeczkę klikacie i on dołącza do tego serwa. I tak samo jest odwrotnie. Okej, no to tak. Tu jest ten kolo, który zarządza jakby tym serwerem, zmienia mapy. O kurde, gra mi się zaczyna. I klikacie wtedy rotop. Dobra, to myślę, że wszystko by było w tym poradniku, więc dzięki za obejrzenie tego poradnika. Cześć i nara.